Po pierwsze gratuluję sukcesów odniesionych w ostatnim czasie. To był bardzo dla Ciebie ciężki miesiąc. Sukcesy najpierw w Knokke na zawodach pięciogwiazdkowych, potem trzygwiazdkowych, potem wspaniałe rezultaty w Jakubowicach. Jak oceniłbyś ten wyjazd do Belgii na zawody tak wysokiej rangi i kontakt ze światową czołówką?
Myślę, że dobrze. No, całe zawody w Belgii praktycznie wyszły bardzo dobrze. Raz jeden koń skakał dobrze, raz drugi. Jeden drugiego zastępował tak naprawdę. Nie było tak, że miałem jednego lidera, tylko w każdym dniu któryś koń lepiej skakał, nie?
Nie często zdarza się Polakom brać udział w rywalizacji ze światową czołówką. Co byś opowiedział kibicom o takim spotkaniu, o tych zawodach w Belgii?
Nie, zawody myślę, że na wysokim poziomie i organizacyjnym, i sportowym. Dużo zawodników z samej czołówki, ale myślę, że nie możemy się ich bać, bo oni są tak samo ludźmi jak my i są omylni i możemy z nimi walczyć. Tylko naprawdę moim zdaniem kwestia trochę finansowa, nie? Nas bariera taka dzieli.
Jako jeździec i kolega, jak czujesz się w tej grupie? Czy czujesz się tam zaakceptowany? Rozpoznają cię?
Myślę, że tak, bo tam nikt nie jest do mnie wrogo nastawiony, tylko wszyscy przyjaźnie zawsze mówią cześć, dzień dobry i spytają się o konia nieraz i tyle, nie? Tak.
W Knokke najpierw odbywały się zawody pięciogwiazdkowe, potem trzy. <clears throat> Troszeczkę paradoksem było to, że chyba w tych pięciogwiazdkowych zawodach nie było dużo łatwiej niż tydzień później.
Znaczy się, myślę, że było łatwiej w pięciogwiazdkowych jak w trzech i w dwóch gwiazdkach, nie? Ponieważ w tych pięciu gwiazdkach startuje mniej zawodników i też nie wszyscy jadą tak naprawdę na pełen gwizdek, jak to powiem, a w dwóch i w trzech gwiazdkach to każdy próbuje mieć swoją szansę tu i teraz i wykorzystać ją za każdym razem, nie?
Czy nie uważasz, że ta światowa czołówka, właśnie porównując te zawody w Knokke, że było 5 gwiazdek, ograniczona liczba zawodników, potem 3 gwiazdki i po 100 koni w konkursie, czy to nie jest troszeczkę tak, że ta światowa czołówka, ci, którzy są w top 50 światowego rankingu, troszeczkę się odizolowała i im o te punkty i pieniądze jest łatwiej?
Tak, moim zdaniem to jest taka grupa, zrobiła się elitarna, którzy nie chcą za bardzo wpuścić nikogo, sami sobie rozgrywają te zawody, konkursy i sami dzielą między sobą tą pulę nagród tak naprawdę, nie?
Jarek, dla mnie fenomenem jest to, że przyjechałeś z Knokke, 2 tygodnie nie było cię w domu, wsiadłeś na drugie konie i potrafiłeś w sumie na dwóch rumakach w konkursach zaliczanych do światowego rankingu zdobywać punkty i wygrywać. Jak to robisz?
Znaczy ja mam kilka koni w domu jeszcze i także dysponuję jakąś tam stawką. W domu one chodzą, one są trenowane przez moich tam dwóch berajtrów, także mają ustalony plan. Przyjeżdżam, po prostu zmieniam konie, na przykład robię jakiś mały trening i jadę dalej tak naprawdę. No i jeśli to wychodzi, to nie muszę tego chyba, nie mam potrzeby zmieniać nic tak naprawdę, nie?
Kalewo wygrał 2 konkursy zaliczane do światowego rankingu. Czy to oznacza, że już jest przełamana u niego ta niemoc szybkiej jazdy w rozgrywkach?
Nie, to jest jeszcze młody koń, tam niemoc. To nie chodzi o niemoc, tylko chodzi o coś takiego, że on jeszcze jest młody, niedoświadczony. Też nie mogłem jechać Jeszcze wcześniej krótko konia nie znałem, mam go dopiero 8 miesięcy, nawet chyba nie 7 miesięcy. Teraz poznajemy się coraz bardziej, koń nabiera doświadczenia i mogę jechać coraz krócej tak naprawdę i coraz szybciej, nie?
Odrobiłeś punkty, zdobyłeś kolejne w listopadzie, otworzyła się szansa, żeby awansować w światowym rankingu. Czy masz jakiś plan na to na najbliższe miesiące?
Znaczy, no chciałem w tym tygodniu być już w ten weekend w Samorynie. Nie zostałem przyjęty, dalej to pociągnąć, później do Bratysławy, ale niestety na jedne i na drugie zawody mnie nie przyjęli i przyjechałem do Olszy z młodymi końmi. To jest troszeczkę przykre, bo startowałem jeszcze niedawno na 5 gwiazdkach, a teraz już mnie nie chcą przyjąć na 3 gwiazdki gdzieś i to tak po prostu tych punktów czasami może zabraknąć, bo mogłem w tych dwóch zawodach następnych już, tak jak dobrze poszło, wejść myślę, że nawet do tej setki pierwszej, nie?
Starty międzynarodowe przed tobą, ale też we wrześniu mamy Mistrzostwa Polski. W zeszłym roku nie startowałeś. Jaki plan na przygotowanie się do tej imprezy? Czy chcesz zdobyć trzeci tytuł Mistrza Polski?
Jeszcze tak konkretnie nie mam planów co do Mistrzostw Polski, nawet nie wiem, czy w ogóle w nich wystartuję, czy nie pojadę gdzieś na jakieś zawody zagraniczne, czy na CSI gdzieś dalej za granicę na 2 tygodnie.
To gratulujemy, a życzymy, żebyś szybko znalazł się w pierwszej setce światowego rankingu, a może doszedł do tego elitarnego grona top 50, która co tydzień jeździ 5 gwiazdek.
No, miło by było, dziękuję.